Według analiz Głównego Urzędu Statystycznego co trzeci absolwent szkoły wyższej ma kłopoty ze znalezieniem pracy w zawodzie. Z kolei aż połowa pracodawców zgłasza, że nie może pozyskać kandydatów o poszukiwanych przez nich kwalifikacjach. Wskazuje to na rosnącą rozbieżność pomiędzy systemem edukacji a potrzebami rynku pracy. Dlatego podejmowane są liczne działania, by zmienić tą niekorzystną sytuację. W programie powiemy o targach pracy i innowacji, które już po raz trzeci odbyły się w Rzeszowie. Są to spotkania młodzieży szkół średnich i wyższych z przedstawicielami różnych firm, które mają im pomóc wybrać drogę zawodową. Chodzi też o pokazanie, jakie zawody są poszukiwane przez pracodawców oraz zachęcenie młodych ludzi ciekawą ofertą pracy i innowacyjnymi osiągnięciami. Organizacja Targów Pracy to pomysł Rzeszowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. W tym roku tą cykliczną imprezę przygotowano wspólnie z Politechniką Rzeszowską.
Targi to pomysł, który zrodził się w ramach Podkarpackiego Parku Naukowo-Technologicznego. Pierwszym elementem, który funkcjonuje w parku, to jest preinkubator akademicki. I był realizowany projekt wspomagający tą inicjatywę, który miał zachęcić młodych do zakładania działalności gospodarczej, powiedzieć coś o innowacyjności i właśnie wtedy zrodziła się idea targów. Były to targi innowacji w 2007 roku. Udał się ten pomysł, przedsięwzięcie było dobrze postrzegane i przedsiębiorców, i przez uczelnie, które zaprosiliśmy do współpracy, dlatego postanowiliśmy kontynuować ideę. W tej chwili formuła jest nieco zmieniona, Politechnika zaproponowała nam współpracę i powstały targi pracy i innowacji i są teraz kontynuowane. Także w tym roku mamy kontynuację, jest to już trzecia edycja targów. Naszą ideą było to, by młodych zachęcić do pracy w przedsiębiorstwach poprzez innowacyjność, którą te przedsiębiorstwa organizują.
W tegorocznych targach pracy i innowacji uczestniczyło 27 firm różnych branż, głównie lotniczej, informatycznej i budowlanej.
Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie na kolejnych, drugich Rzeszowskich Targach Pracy i Innowacji. Organizujemy to wspólnie z Rzeszowską Agencją Rozwoju Regionalnego, która pięknie przygotowała dzisiejsze kolejne spotkanie, bo dookoła macie Państwo same najlepsze firmy z Podkarpacia, firmy, które oferują ciągłe miejsca pracy. To kojarzenie biznesu, praktyki przedsiębiorstw, przedsiębiorców ze studentami, czy już absolwentami, czy w przyszłości absolwentami uczelni wyższych, to jest właśnie wiodący cel spotkania i że naprawdę będzie ono owocne, tym bardziej, że wiemy, że z poprzednich spotkań coś rzeczywiście wynikło. Nie była to tylko prezentacja wzajemna, nie było to tylko spotkanie, Były i rezultaty twarde w postaci nawiązanych umów, stosunków pracy i to jest właśnie ten podstawowy cel. A że przy okazji innowacje to też nie przypadek, bo jak wspominałem, to są naprawdę najlepsze firmy Podkarpacia, znane ogólne nazwy, firmy bardzo innowacyjne, dowodzące temu też, że Podkarpacie wcale nie jest regionem nie rozwijającym się tak dynamicznie jak wiele innych, wprost przeciwnie, jestem przekonany, zawsze to podkreślam, że to właśnie Podkarpacie jest wizytówką naszego kraju, a wiele firm Podkarpacia to są firmy na poziomie światowym.
Podczas targów studenci, absolwenci szkół średnich i wyższych oraz młodzi naukowcy z Podkarpacia mieli szansę zapoznać się z ofertami pracy i praktyk w wystawianych firmach. Przedsiębiorstwa z kolei mogły prezentować swoje oczekiwania wobec przyszłych pracowników i kusić możliwościami rozwoju osobistego oraz ciekawą pracą.
Jesteśmy tutaj po to, aby uzupełnić swoje potrzeby kadrowe, szczególnie w dwóch takich kierunkach. Pierwsze to jest, chodzi nam o pracowników działu handlowego, ponieważ firma ma pewne ambicje eksportowe i działalność na różnych rynkach, potrzebujemy osoby ze znajomością języków obcych. Po wyższych studiach jakiś tam oczywiście wszystko jest do przyuczenia się w naszej firmie, ale generalnie kładziemy nacisk na języki angielski, rosyjski, niemiecki. A w perspektywie 1,5 do 2 lat będziemy potrzebowali osoby do pracy w laboratorium, oczywiście po skończonych studiach wyższych no, chemia oraz osoby do działu technologicznego, też po chemii.
Niestety jest preferowane jednak budownictwo i inżynieria, dokładnie.
Raczej inżynieria, rozumiem. Rozumiem, rozumiem.
Mhm.
Dziękuję.
Proszę. Jesteśmy na tych targach z tego względu, że jesteśmy bardzo zainteresowani zatrudnianiem jak największej liczby absolwentów politechnik, zarówno Politechniki oczywiście Rzeszowskiej, pozostałych politechnik polskich. Chcielibyśmy zatrudnić absolwentów budownictwa przede wszystkim, ponieważ jest to związane z naszym profilem działalności, jak i jeżeli chodzi o specjalizację, jesteśmy bardzo zainteresowani, aby zatrudnić, pozyskać do naszego zespołu studentów po specjalizacji drogowej, mostowej, inżynierii środowiska, konstrukcyjno-budowlanej. Zapraszamy studentów, absolwentów Politechniki Rzeszowskiej, jak i innych uczelni technicznych z regionu Podkarpacia do składania aplikacji i są bardzo duże możliwości zatrudnienia jak największej liczby studentów. Mamy unikatową propozycję dla studentów po czwartym roku studiów, gdzie mogą studenci przyjść do nas na płatne praktyki. Praktyki trwają 2,5 miesiąca, gdzie mogą uczyć się od najlepszych, zdobywać doświadczenie, porównywać swoją wiedzę, którą nabywają teoretyczną w czasie studiów, z doświadczeniem w pracy na budowie.
Pan już jest absolwentem?
Już absolwentem, tak. Po Politechnice Lubelskiej, także.
No to proszę składać. Tutaj są nasze numery na ulotce.
Właśnie wczoraj wysłałem aplikację już na
Wysłał pan, tak?
No to bardzo dobrze. Czyli był pan na naszej stronie, tak?
Nowa ulotka, proszę. Tutaj są namiary.
Tak.
Dużo ofert pracy mamy i mamy, tak jak mówię, i na konstruktorów,
Było. Jakąś ulotkę by nam pan dał i
Tak samo mamy konstruktorów oprzyrządowania, jeśli by ktoś chciał was spróbować w tym, czyli fixture typowy pod obrabiarkę.
Poszukujemy głównie projektantów silników lotniczych, jak również programistów komputerowych i specjalistów zajmujących się sprzętem i oprogramowaniem systemów kontroli i monitoringu. Myślę, że mamy co najmniej 20 wolnych miejsc w dziale badań i rozwoju, jak również kilka dodatkowych w dziale produkcyjnym.
To są aktualne oferty w tej chwili, także no, jak każda duża firma, prawda, mamy wiele różnych pionów. Administracja, inżynieria.
Pilot statków powietrznych?
Tak, między innymi jest to pilot statków powietrznych, pilot śmigłowcowy.
I tu jest właśnie licencja potrzebna, jakiego typu? To jest...
To znaczy, to są specyficzne wymagania, tutaj między innymi pilot doświadczalny, jeżeli chodzi o to, także bardzo ciekawe stanowisko pracy, nawet dla osób już z
Aha. Ale to licencja
Doświadczenie.
doświadczeniem konkretnym, tak.
zawodowa musi być pewnie jakiś tam nalot.
Mile widziane doświadczenie, a dla absolwentów, którzy mają doświadczenie, jest
Dokładnie, uprawnienia. Zależy.
Ale zapał do pracy mają.
To znaczy tak, są stanowiska, na które przyjmujemy absolwentów prosto po szkole i liczą się wtedy chęci przede wszystkim, zapał, chęci do nauki, ponieważ jest to branża wymagająca, w której wiadomo, człowiek wchodzący do tej firmy musi się wiele nauczyć. Natomiast są stanowiska, gdzie kierownicy rekrutujący proszą już o osoby z doświadczeniem, czyli za każdym razem to jest uzależnione od tego, jakie stanowisko, na jakim poziomie oczywiście w organizacji i w ten sposób dopasowujemy rekrutację.
A jakieś staże zagraniczne u was są?
Tak? Staże zagraniczne nie.
Są możliwe?
My na niektórych stanowiskach wysyłamy pracowników na przeszkolenie, na przykład kilkutygodniowe, kilkumiesięczne do siedziby, ale to jest uzależnione od tego, do czego ta osoba musi być przygotowana, przeszkolona.
My jesteśmy studentami Politechniki Rzeszowskiej w kierunku lotnictwo i kosmonautyka. Jesteśmy już studentami ostatniego roku, więc szukamy prawdopodobnie jakiejś pracy.
Pierwszego roku.
Także z pierwszego roku
Pierwszego roku.
Pierwszy magisterski to jest uzupełniające.
studiów uzupełniających, ale że to są studia głównie roczne i pisanie pracy, także po prostu już szukamy, rozglądamy się za jakimś stażem, pracą, rozwojem osobistym.
Interesuje mnie, tak jak kolegów, również branża lotnicza. <clears throat> I interesuje mnie praca w biurze konstrukcyjnym.
Najlepiej byłoby pracować w tej dziedzinie. Lotnictwo, silniki lotnicze, no, firmy takie MTU, WSK, Pratt & Whitney, tego typu.
Biura konstrukcyjnego.
Myślę, że studiowanie na Politechnice Rzeszowskiej to jest jednak wyróżnienie, ponieważ uczelni lotniczych jest mało w całej Polsce. Takowa się znajduje też w Warszawie, ale jednak, że tak powiem, oferuje o wiele niższy poziom. Politechnika tutaj rzeszowska z dużym zapleczem różnych laboratoriów, wystaw silników lotniczych przygotowuje do tego. Poza niezbędną wiedzą praktyczną, jak i teoretyczną, przygotowują nas też. Udzielają wskazówek, jak po prostu też się zachowywać na takich rozmowach, jak takie duże firmy po prostu działają i tak dalej, ponieważ mamy profesorów nie tylko wykształconych, ale takich z doświadczeniem inżynierskim, którzy pracowali w różnych firmach, także Jeśli ma się tylko pytania, to przedstawiają, jak wygląda praca, staż, współpraca z takimi firmami. To można powiedzieć, że akurat nam się udaje kończyć studia w takim czasie, kiedy zapotrzebowanie na inżynierów akurat lotniczych jest duże, więc... A poza tym żyjąc tu w Rzeszowie, w Dolinie Lotniczej, mamy duże szanse na znalezienie pracy.